Panie generale, plują na mnie w szkole. Honor odebrali, lecz bandyty z ojca zrobić nigdy nie pozwolę.
Za wolność, za Polskę serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane.
jedenastego listopada to w Kętrzynie potrójne święto. Mieszkańcy upamiętniają odzyskanie przez Polskę niepodległości, obchodzą rocznicę założenia miasta, a także świętują imieniny patrona. Stąd nazwa obchodów.
Morcinki, a nie Marcinki, bo po mazursku Marcin to po prostu Morcin. Ten dzień jest niezwykle ważny w kulturze Mazurów, a szczególnie ważny też jest w kulturze naszego miasta, bo jedenastego listopada nasze miasto otrzymało prawa miejskie, a to właśnie imieniny Marcina. Święty Marcin od siedmiu lat jest też patronem naszego miasta. Każdego roku na każdym święcie mazurskich Morcinków opowiadamy o czym innym. A to opowiadamy o weselu, a to opowiadamy, jak budowano domy, a to opowiadamy o życiu codziennym czy świątecznym, a dzisiaj opowiadamy o zwyczajach, jakie były tutaj na Mazurach. Zwyczaje te w dzisiejszej postaci dotyczyły tego, jak dawniej na Mazurach się leczono. A tak naprawdę również opowiadałam o tym, co trzeba było zrobić, żeby zapobiec pewnym chorobom. Co pozostało z tamtych dawnych zwyczajów opisanych w osiemnastym, dziewiętnastym wieku? No na przykład jednym ze zwyczajów jest pocieranie jęczmienia na powiece obrączką ślubną matki. Do dzisiaj są ludzie, którzy to robią. Inny taki przesąd, zwyczaj to zawieszanie czerwonej kokardki na wózeczku dziecięcym. Ale proszę Państwa, nie tylko dzieci w ten sposób chroniono, ale również zawieszano y, taką kokardkę zwierzętom. Jest wiele takich zwyczajów, które przejęliśmy do dzisiaj. No proszę Państwa, jeśli zobaczymy czarnego kota, to o czym myślimy? No o tym, żeby nie przejść przypadkiem przez ulicę, y, ze względu na to, że na pewno nam się przydarzy coś złego. To nie było takie myślenie życzeniowe. To miało nas ochronić przed czymś złym, bo wiara, że to nam pomoże, pozwalała jednak spokojniej żyć. To były zdecydowanie inne czasy niż dzisiaj. Nie było internetu, nie było telewizji, nie było tak w sumie radia i ludzie radzili sobie w ten sposób. W każdej miejscowości była jakaś babka czy dziad, którzy leczyli. Były szeptuchy.
Ci ludzie często do dzisiaj leczą, żyją ich potomkowie i mówią, że babcia czy dziadek przekazali im wiedzę na temat znaczenia ziół, jak tymi ziołami można leczyć. Dzisiaj jest prosto, idziemy do apteki i kupujemy tabletki. Wtedy było o wiele trudniej. Ale my staramy się przypominać ludziom, jak to było dawniej. Uważam, i chyba wszyscy tutaj się ze mną zgodzą, że kultura Mazurów jest niezwykle ważna dla całej społeczności. Ona jest może najbardziej zapomniana, może najmniej opisana, ale warta ocalenia od zapomnienia.
Już po raz szesnasty mieszkańcy zebrali się na hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, by wysłuchać pieśni patriotycznych, lepiej poznać mazurską kulturę, zjeść świętomarcińskiego rogala i posłuchać koncertów. Na scenie usłyszeliśmy zespół ludowy Echo Korsz oraz Orkiestrę Ochotniczej Straży Pożarnej.
Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopak mój. Wnet wolna będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój.
Piosenki patriotyczne wykonały dzieci z kętrzyńskich szkół podstawowych i przedszkoli. Do występu przygotowała je Dominika Siwek.
Zawsze powtarzam moim uczniom i wszystkim, jeżeli ktoś mnie o to zapyta, że śpiewać e, każdy może, ale śpiewać e, z sensem, naprawdę, z prawdziwie, z naj-, naprawdę tak bardzo prawdziwie, to nie każdy już potrafi. Można się tego rzeczywiście nauczyć, ale jest ciężko. Na pewno osoby bardziej wrażliwe, tak jak właśnie między innymi ja jestem osobą bardzo, bardzo wrażliwą, na pewno jest mi łatwiej dotrzeć do innych, ponieważ sama taką wrażliwość posiadam i umiem przekazać ją komuś. Co roku bardzo cieszę się, jak, e, zbliża się jedenastego listopada, bo wiem, że te utwory są właśnie bardzo emocjonalne. Można bardzo, bardzo dotrzeć, e, do widza, zresztą samego siebie też zrozumieć. Człowiek sam jak śpiewa, to przeżywa po prostu i to jest w tym wszystkim najlepsze.
Panie generale, oddajcie mi syna, muszę go pochować, jego śmierć to moja wina. Sama go uczyłam, co to znaczy orzeł, że za honor Polski zawsze bić się może.
Panie generale, i on nie był święty. Wojna żądna ofiar, lecz dla wiary wolność, to on stał się dziś.
Za wolność, za Polskę serca wyrwane, walczyli o to, co nie Było im dane, za wolność, za Polskę, serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im.
Ten jedenastego listopada e, dla Polski, dla nas Polaków jest, e, tak jak Józef Piłsudski powiedział, jedno z najważniejszych wydarzeń, przełomowym wydarzeniem w życiu e, naszym i to się dzieje w tej chwili. Mam, myślę, że tą naszą polskość, ten, ten nasz patriotyzm, patriotyzm powinniśmy właśnie w tej chwili, dzisiaj e, jeszcze raz podkreślać, przypominać młodemu pokoleniu, dzieciakom, żeby to kultywować, żeby tę naszą narodową dumę też budować tutaj wśród nas, Polaków, wśród młodzieży, wśród dzieci.
Dziś ojczyzna jest w potrzebie, czeka ciebie, wierzy w ciebie. Tysiąc lat historii, patrzy w serce twe.
Masz obronić co najlepsze,
By służyło Polsce jeszcze.
Liczy na twą pomoc dziś ojczyzna twa.
Dziś ojczyzna twa.
Dla Kętrzynian jedenastego listopada to również okazja do pielęgnowania lokalnego patriotyzmu. Tego dnia, sześćset sześćdziesiąt sześć lat temu, Kętrzyn uzyskał prawa miejskie. Natomiast od siedmiu lat patronem miasta jest święty Marcin, którego wspomnienie obchodzone jest właśnie jedenastego listopada.
Morcinki w Kętrzynie obchodzimy zazwyczaj wesoło, jako że to są prawa miejskie. Dzisiaj mamy moc atrakcji, poza występami chórów, występami orkiestry Ochotniczej Straży Pożarnej. Mamy również poczęstunek i gęsinę, i, i rogale.
Był też akcent sportowy. Chętni uczestniczyli w niepodległościowej trójce, czyli w zawodach biegowych, które rozegrały się na stadionie miejskim. Mimo deszczu i zimna, frekwencja dopisała.
Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła.
sto piąta rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości to jest czas, kiedy my pamiętamy o bohaterstwie naszych przodków, ale myślimy też o przyszłości, bo wolność, demokracja, niepodległość nie jest raz na zawsze. Musimy o to dbać, musimy postępować zgodnie z zasadami obowiązującego prawa, konstytucji, ale też etyki międzynarodowej, by taka sytuacja nigdy nie miała miejsca. Żyjemy dzisiaj w czasach trudnych, w czasach, w których za wschodnią granicą od ponad roku toczy się wojna, gdy na Bliskim Wschodzie każdego dnia w sposób niewyobrażalny leje się krew, giną małe dzieci. My musimy myśleć dzisiaj o tym, że budowanie tego, tej jedności narodowej odbywa się każdego dnia poprzez pomaganie drugiemu człowiekowi, poprzez wolontariat, poprzez uśmiech i dobre słowo. Każdego dnia. Dlatego tak dużo uwagi poświęcać będę temu, żeby nasz naród nigdy przez nikogo nie został już podzielony.
Powróć
Tamten letni czas. Zabierz mnie, odżyje blask sierpniowych barw. Zabierz, będziemy razem dalej iść. Zabierz mnie, by miasto nie przestało żyć.